osiemnaście domów.
I dwadzieścia osób w kole gospodyń wiejskich, w czym dziesięciu mężczyzn.
Tak jest.
U nas rzeczy niemożliwe robimy od ręki, a na cuda potrzebujemy tydzień.
Zamieściłam rolkę pieczenia sękacza i moja rolka miała ponad siedem milionów wyświetleń.
Bardzo dobry pomysł, słuchajcie. Mobilny food truck K G W.
Tak.
Piszemy projekty, realizujemy, rozliczamy projekty. To rzeczywisty rozwój przedsiębiorczości na wsi.
Życie w rytmie slow. Biznes w otoczeniu natury. Kultura swobodnie tworzona. Made in Warmia and Mazury. Podcast o regionie, w którym żyje się wolniej, więc uważniej.
Ostatnio więcej było mężczyzn w naszym podcaście, więc teraz troszeczkę odwrócimy sytuację, bo otóż dzisiaj w studiu podcastowym goszczę trzy kobiety, które przyjechały do nas z różnych zakątków Warmii i Mazur. Założyły koła gospodyń wiejskich, bo o kołach gospodyń wiejskich dzisiaj będziemy mówić. Jest z nami Diana Kuprianow z Nitek, Koło Gospodyń Wiejskich Niteczki. <laughs> Witaj.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Ania Lewikowska, Koło Gospodyń Wiejskich Oaza Waszulki.
Witam serdecznie.
I jest z nami Kasia Maziec, to jest Koło Gospodyń Wiejskich w Purdzie.
Dzień dobry.
Może się mylę, ale wydaje mi się, że nawet dzisiaj, jak słyszymy Koło Gospodyń Wiejskich, to jaki obraz nam się odpala gdzieś tam z tyłu głowy? No prawdopodobnie jest to obraz kobiet w strojach ludowych, które lepią pierogi i śpiewają ludowe piosenki. Ale prawda jest taka, że w dzisiejszych czasach koła gospodyń wiejskich wyglądają już nieco inaczej, prawda? Że ten obraz jest nieco takim echem przeszłości. A kobiety zrzeszone w kołach gospodyń wiejskich mają bardzo, bardzo dużo pomysłów, są bardzo współczesne i naprawdę starają się aktywizować społeczność swoją lokalną.
Na początku chciałabym poprawić trochę panią redaktor, ponieważ mamy panów w naszym kole gospodyń wiejskich.
No proszę.
Jest dziesięć i dziesięć dziewczyn. Tak wygląda nasze koło gospodyń wiejskich. Bardzo dobrze nam się współpracuje. Chciałabym pochwalić całą inicjatywę, bo ten, kto wymyślił koło gospodyń wiejskich, zasługuje na taką pochwałę, dlatego że została udźwignięta ta inicjatywa oddolna. I teraz cuda dzieją się tak naprawdę w kołach gospodyń wiejskich. Bardzo dużo mamy my u siebie wydarzeń i rzeczywiście te koło gospodyń wiejskich to jest już zupełnie coś innego. Na samym początku poszliśmy w kierunku zielarstwa. Rozwijamy naszą wieś jako Nitki, wioska zielarska tematyczna.
Wszystkie nasze inicjatywy, prawie wszystkie związane z zielarstwem, konsekwentnie rozwijamy ten temat i bardzo dobrze nam idzie.
Promujecie dzięki temu też przyrodę Warmii i Mazur.
Tak, to jest najpiękniejsze, co mamy wokół siebie. Mieszkamy na brzegu Puszczy Piskiej w lesie. Jest nas około sześćdziesięciu mieszkańców, malutka wieś, osiemnaście domów. O tak to wygląda.
I dwadzieścia osób w kole gospodyń wiejskich, w czym dziesięciu mężczyzn.
Tak jest. I mamy teraz trzech nowych kandydatów na członków Koła Gospodyń Wiejskich.
Czyli niteczki się rozrastają, coraz większa ta, ten kłębek, tak jest. A jak to jest w Waszulkach? Czy wy również w kole gospodyń wiejskich macie mężczyzn, czy jednak są to same panie?
U nas w Waszulkach podobnie. Mamy również sześciu mężczyzn na dwudziestu członków, którzy są bardzo zaangażowani, prowadzą nawet warsztaty kulinarne razem z nami i też wspierają przede wszystkim działania kobiet. Myślę, że to jest takie cenne, że dzisiaj mężczyźni widzą w innej roli tą kobietę.
W jakiej?
W takiej, że chce ona się spełniać, rozwijać swoje pasje i zarażać tym innych, czyli mieszkańców. Tworzymy poprzez Koło Gospodyń Wiejskich taką wspólnotę, bo jak prowadzimy warsztaty czy spotkania organizujemy, to nie są one tylko dla członków koła, ale są dla wszystkich mieszkańców naszego sołectwa. A w sołectwie mamy tak naprawdę trzy wsie: Waszulki, Robaczewo i Kolonie Waszulki. I z tych wszystkich trzech wsi mamy członków naszego koła.
A jak długo istniejecie?
Od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Czyli bardzo świeże koło.
Bardzo świeże, ale bardzo prężne.
No właśnie, i weszliście z jaką energią, z jakimi pomysłami, co chcieliście robić?
Warsztaty są różnorodne, głównie też stawiamy na edukację. Warsztaty od kulinarnych, żebyśmy same się doszkoliły, po warsztaty jogi, po warsztaty rękodzielnicze, malarskie. Teraz czekają nas warsztaty z dziczyzny, także nie mamy takiego jednego punktu, którego się trzymamy, ponieważ każda z nas jest inna w kole i każda z nas weszła z inną energią i z innym pomysłem.
I każda coś wnosi.
Każda coś wnosi. Dziewczyny się rozkręcają i my, i panowie, bo oni też biorą udział w warsztatach, oni też chcą coś prowadzić, także to jest piękne.
Kasiu, wasze koło w Purdzie też jest takim świeżym całkiem tworem.
A nasze koło zostało założone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I jest to koło troszeczkę po przejściach, ponieważ pierwszy rok był całkowicie nieaktywny. I dopiero w zeszłym roku, w czerwcu, przystąpiliśmy jako nowi członkowie koła, zmieniliśmy zarząd i faktycznie zaczęliśmy działać jako koło prężnie, więc
Czyli potrzebny był dobry lider.
potrzebny był dobry lider i potrzebne były zmiany. I faktycznie nowy powiew świeżości, pomysłów, otwartości na mieszkańców.
Nie tylko na swoich znajomych i przyjaciół, bo Koło Gospodyń Wiejskich ma na celu angażować społeczność wiejską, a nie tylko sąsiadów najbliższych. I tutaj faktycznie myślę, że to jest tajemnica dobrze działającego koła. Angażować społeczność, niezależnie od tego, czy są osoby, które personalnie lubimy, nie lubimy. To jest zadanie najbardziej wymagające, najtrudniejsze i najbardziej inspirujące, jeżeli da się zaangażować większość społeczności wiejskiej.
A z jakim pomysłem wyszliście do waszej społeczności? Na co postawiliście?
Naszym podstawowym takim celem jest integracja. Chcemy połączyć te zwaśnione strony, te nierozmawiające grupy ludzi. Jest to trudny temat, nie ukrywam, być może najtrudniejszy. Pomalutku udaje nam się to robić przez organizowanie wspólnych warsztatów rękodzielniczych, czy takich bardziej też zielarskich. Natomiast no nie ukrywam, że koło to też są wyzwania.
<laughs> To są na pewno wyzwania. Ja jestem ciekawa, jeszcze wrócę do Diany, do Nitek. Diana pojawiła się w Nitkach kilka lat temu i to ona stała się tym liderem, który postanowił no, bardzo poruszyć lokalną społeczność. Skąd w tobie taka potrzeba zrzeszenia tych ludzi i pokazania im, że nasza wieś może tętnić życiem?
Chyba wszystko zaczyna się od takiego osobistego przekonania. Mieszkaliśmy z rodziną w dużym mieście i przeprowadziliśmy się na wieś i życie się zmieniło tak naprawdę, ponieważ człowiek jest bardzo blisko natury, bliżej siebie i z boku doceniliśmy te wszystkie walory mieszkania w malutkiej wsi. I ja z tą swoją całą prawdą wyszła do ludzi, ponieważ wśród lokalnych mieszkańców było trochę inne podejście. Myśleli, że nigdy w życiu nic w Nitkach nie wydarzyło się, nic nie będzie. Młodzież wyjeżdżała.
No i właśnie jak zrobić coś z niczego?
Najpierw zaczęło się od tego, że posłuchałam mieszkańców, wystartowałam w wyborach, zostałam sołtysem i tak naprawdę zaczęła się wielka zmiana. Natomiast nic by nie zrobiła sama. To tak naprawdę mieszkańcy czekali na ten pierwszy krok. Lider jest potrzebny, ale on musi przyjść na tą glebę, która na, tak, bo nic sam nie zrobisz.
Mhm, żyzną.
I dlatego sześć lat temu rozpoczęła się ta zmiana w Nitkach od prostych rzeczy. Zaczęliśmy od takiego samodzielnego remontu placu zabaw, później założyliśmy koło gospodyń wiejskich, zaczęliśmy zbierać zioła. Byliśmy pierwszym lokalnym produktem u nas w gminie, zaczęli produkować herbaty, kosmetyki naturalne, kremy, maści. I to zaczęło się wszystko sprzedawać, przyszły pieniądze, ludzie zaczęli wierzyć w to. Później dzięki naszej inicjatywie tak naprawdę powstała droga asfaltowa do Nitek, w którą nikt nie wierzył nigdy w życiu.
Ponieważ, jak mówiłam, mieszkamy w lesie i przez nas już nic nie przychodzi dalej. I dzięki tym wszystkim działaniom, kroczek po kroczku, doszliśmy do bardzo dużego wydarzenia. Pierwsza edycja festiwalu Nitki Łączą. Zrobiliśmy trzydniowy festiwal, gdzie gościliśmy ponad tysiąc osób w naszych nitkach, gdzie jest osiemnaście domów.
Gdzie jest osiemnaście domów?
Stworzyliśmy piękny program, zaprosiliśmy dużo wspaniałych osób. Poszliśmy zupełnie w innym kierunku, czego nie ma u nas w gminie. To nie była impreza dożynkowa, to nie było disco polo, a zaprosiliśmy do czegoś innego i naprawdę zaryzykowaliśmy.
Czyli mieszkańcy Nitek mieli koncerty kamertonów, handpany, pletli makatki ziołowe.
Ale najlepszym było to, że mieliśmy bardzo dużo gości z zewnątrz. Z Krakowa, z Wrocławia, z Gdańska, z Warszawy i to autentyczne przykłady.
A jak jest w Waszulkach? No, jestem przekonana, że Waszulki mają swoją tajną moc i chciałabym ją poznać.
Tak, Waszulki myślę, że mają tajną moc. Tą mocą są mieszkańcy przede wszystkim. Ja też jestem sołtysem, tylko trochę dłużej, bo już piętnaście lat. Ale jak zostałam sołtysem, byłam najmłodszym sołtysem wtedy w gminie. I to było takie wyzwanie, bo to też było społeczeństwo, które było skłócone po sąsiedzku. I to trwało aż osiem lat, słuchajcie, żeby te właśnie zaprzestały istnieć. Także jak mówi się też w biznesie o procesie, że co najmniej po pięciu latach coś się zaczyna dziać, to tu trwało to osiem lat, słuchajcie, czyli dwie kadencje, żeby ludzie zobaczyli w sobie potencjał, żeby zobaczyli, że ten sąsiad za płotem, on nie jest wcale zły. On po prostu tak też miał z wcześniejszej swojej rodziny przekazane i nikt ich jakby nie łączył, bo każdy brnął dalej w to, co zostało złego zasiane.
Ale z drugiej strony, co by Pawlak zrobił bez Kargula?
Kargul, podejdź do plota, jak ja podchodzę.
<laughs> Dokładnie, także wszystko tworzymy własnymi rękoma, w czynie społecznym i to myślę, że jest taką iskrą tego sołectwa, że mieszkańcy dbają o tą miejscowość, o to, co powstaje. W dwa tysiące osiemnastym roku wybudowaliśmy w czynie społecznym mały drewniany domek, który stał się naszą świetlicą. Nazywamy go, że tam Waszulki rozmawiają. I mnóstwo ludzi, którzy nas odwiedza, to wszyscy jak wchodzą do środka mówią, to niemożliwe, bo na tych zdjęciach to wygląda, jakby miało to ze sto metrów. Jak wy to robicie? A ja mówię, po prostu mamy otwarte serca.
I tam się te sto metrów spokojnie mieści.
Dokładnie tak. Także chyba najważniejszy w tym wszystkim to jest człowiek i to, żeby mówić prawdę między sobą. I myślę, że w naszym kole na tej wartości otworzyliśmy te koło. Pomimo, że tyle lat jestem sołtysem, nie zdecydowaliśmy się wcześniej otworzyć.
A były takie pytania, dlaczego nie założymy koła z waszym potencjałem? I ja mówię, bo musi to wyjść od mieszkańców, to muszą oni chcieć. I faktycznie któregoś pięknego dnia dziewczyny mówią, słuchajcie, Ania tam coś mówiła o tym kole, ale to nie będziemy tam jeździć po tych jarmarkach i gotować, bo takie było ich wyobrażenie, tak, tego koła. Ania, powiedz im, jak to będzie, że tak nie będą.
No to czyli jak dzisiaj ma funkcjonować Koło Gospodyń Wiejskich? Może teraz Kasię zapytam.
Jarmark jest jakby wpisany w krajobraz, czy jarmark, czy festyn. Jak nazwiemy taką imprezę wiejską, to nazwiemy. Unikniemy tego słowa jarmark czy festyn. Czy to będzie spotkanie sąsiedzkie, czy to będzie piknik przy stawie, to nadal jest to forma jarmarczna, tak? I tam będzie jakiś czy grill, czy nasze gofry. Tego się nie da uniknąć na wsi. My jesteśmy mieszkańcami wsi, albo autochtonami, albo z napływu, tak jak Diana czy ja, bo ja też jestem pokorporacyjna, nazwijmy to tak. Więc takie spotkania jarmarczne, wiejskie są wpisane w krajobraz wsi i tego nie unikniemy. I myślę, że nie chcemy tego unikać.
Właśnie to chciałam powiedzieć, że nie chcemy tego unikać, bo to ma swój cudowny urok.
Nie, nie. Ma. To też jest już kwestia organizacji koła, czy to będzie w formie zielarskiego festiwalu, czy to będzie w formie warsztatów rękodzielniczych czy malarskich, tak jak w Waszulkach, czy to będzie w formie na przykład sprzątania placu zabaw, czy stawu oczyszczania wiejskiego. To już jest naprawdę bardzo indywidualne i zależy od koła. Podstawą tego wszystkiego jest współpraca. Ja bardzo dobrze współpracuję z naszą sołtyską, też dziewczyną. I myślę, że na takiej współpracy bardzo wiele rzeczy można zbudować i też pokazać pozostałym mieszkańcom ten przykład, to o czym mówiła tutaj koleżanka o tych waśniach, ten przykład idący z góry, że można rozmawiać, można tworzyć, można własne jakieś naleciałości też schować w kieszeń i przejść do rzeczy bardziej wzniosłych, coś zrobić dla wspólnej społeczności.
Budujących.
Budujących.
A powiedzcie, jaki jest sens, cel zakładania kół gospodyń wiejskich? No bo współpracować można bez formalizacji tej grupy, prawda? W czym pomaga założenie takiego koła?
Pomaga w wielu rzeczach, ponieważ jesteśmy prawną jednostką. Mamy N I P, REGON, konto w banku. To pozwala nam startować do różnych projektów, realizować. Co roku dostajemy taką pomoc od
Tak, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Możemy wykorzystać na cele statutowe i bez tego po prostu nie można byłoby iść dalej i realizować te formalnie rzeczy. Nasz festiwal byłby niemożliwy po prostu.
Wbrew pozorom to są dosyć duże środki na takie małe społeczności. Oczywiście te środki zależą od ilości członków koła, więc im więcej członków w kole, tym większa ta dotacja z agencji. Natomiast to są pieniądze, które realnie pozwalają tchnąć życie i taką świeżość i możliwość realizacji różnych eventów, warsztatów, coś, czego sami albo byśmy nie zrobili, albo byśmy zrobili w bardziej ubogiej wersji, Albo byśmy musieli szukać też środków zewnętrznych. Także ta dotacja i ta formalizacja, o której mówi Diana, naprawdę ma znaczenie i pomaga społeczności wiejskiej.
I tu ja bym chciała dodać, że to jest naprawdę bardzo dobrze wydane pieniądze publiczne. Bardzo, ponieważ mieszkańcy zawsze wiedzą, co potrzebują i tą inicjatywę nie możemy zaprzepaścić, zmarnować. Ludzi trzeba wspierać, trzeba im pomagać i rozwijać to dalej.
Ja myślę, że jeszcze warto dodać, że powstawanie kół gospodyń wiejskich w sołectwach to jest takie olbrzymie wsparcie, ponieważ samo sołectwo nie posiada osobowości prawnej. My jesteśmy tylko jednostką pomocniczą i tak naprawdę nic nie możemy prawnie. Dlatego te środki dla kół gospodyń wiejskich są fajnie prawne, namaszczone i to też jest taka pomoc dla sołectwa, nawet żeby coś zrobić, zadziałać, zaaranżować dalej tą przestrzeń wsi. I jest to z korzyścią dla wszystkich mieszkańców, nie tylko dla członków koła. Jakby koło jest tylko takim tym zaczynem, natomiast wszystko służy mieszkańcom.
Ja bym jeszcze dodała, że to jest rzeczywisty rozwój przedsiębiorczości na wsi, ponieważ uczymy mieszkańców, robimy to jako taka nieduża firma. Piszemy projekty, realizujemy, rozliczamy projekty i to już naprawdę takie doświadczenia praktyczne prowadzenia biznesów.
Jestem ciekawa, jak reagują wasi mieszkańcy.
Coraz bardziej otwarci są, to też widzę. W naszym kole mamy około dwudziestu osób, nie mamy panów, natomiast mamy panów współpracujących z naszym kołem. Mam wrażenie, że troszeczkę mają w sobie jeszcze taką barierę, żeby formalności dopełnić i przystąpić do koła gospodyń wiejskich. Nie chcą być tymi kurkami wiejskimi. Na kogucika jeszcze też nie mają takiej zgody wewnętrznej, myślę. Natomiast to jest też fajne, że angażują się w naszą działalność. Natomiast padają pomysły od mieszkańców, którzy nie są członkami koła, aby na przykład zrobić kino plenerowe na zakończenie wakacji dla dzieci. Na przykład bardzo mnie to cieszy, że coraz więcej seniorów, seniorek aktywizuje się w naszym kole i to są bardzo aktywne członkinie koła. To są członkinie, które pamiętają poprzednie formy koła gospodyń wiejskich działające na wsi. To są też takie momenty, kiedy one dzielą się swoimi doświadczeniami, wspomnieniami, zdjęciami i my staramy się to kultywować. Nie odcinamy się od tego. Cieszę się, jeżeli są seniorzy w naszym gronie, bo to jest wbrew pozorom powiew świeżości. My jesteśmy przyzwyczajeni do nowoczesności. Natomiast te nasze seniorki są kreatywne, są otwarte, są dowcipne. I myślę, że to też jedna z cech charakterystycznych naszego koła, że mamy bardzo aktywne seniorki.
To jest w ogóle cudowna sprawa. Tak jak mówisz, że wbrew pozorom te seniorki są powiewem świeżości. To ostatnio rozmawiałam o muzyce organowej, muzyce dawnej. Że tak naprawdę to, to jest współczesna awangarda.
W dzisiejszych czasach tak.
Dzisiaj słuchać muzyki dawnej, nie?
W dzisiejszych czasach to jest powiew świeżości.
Są naukowe badania, które wykazują, że działania w takich małych społecznościach mocno wydłużają życie. I to jest taki bardzo dobry argument przekonujący tak naprawdę dla wszystkich. Każdy z tyłu głowy ma coś takiego, że jak będzie w tych małych społecznościach pracować, udzielać się i razem dążyć do jakiegoś celu, to po prostu będzie żył dłużej.
To jest faktycznie dobry argument. Koło Gospodyń Wiejskich to jest właśnie też takie miejsce, które właśnie między innymi jest po to, żeby tą rzeczywistość wiejską podtrzymywać, żeby dbać o korzenie, żeby nie zapominać o pewnych tradycjach, o kulturze. Bardzo często jest tak, że na wsi więcej zostanie jak w mieście, prawda? Bo do miasta przyjezdni z różnych części Europy i świata przyniosą milion rzeczy i to się gdzieś tam wymiesza w tym tyglu i już nie ma tej autentyczności takiej. A jednak wieś często pozostaje tym miejscem, gdzie czasami mówi się, że czas się trochę zatrzymał, a my potrzebujemy pilnować tej kultury, tej tradycji i wydaje mi się, że Koło Gospodyń Wiejskich jest też takim miejscem, które łączy jedno z drugim.
Tak, to przede wszystkim nasza pierwsza literka w oazie mówi, że jesteśmy otwarci na tradycję i nowoczesność. Czyli łączymy jedno z drugim. Nasze członkinie koła są bardzo otwarte też, żeby poznawać inne koła, bo działa ich kilka w naszej gminie, niewiele, łącznie chyba osiem w tej chwili, z czego trzy to są powstałe już po nas i my jakby zmotywowaliśmy inne sołectwa, bardzo malutkie, tam jest trzydziestu pięciu mieszkańców. I te moje znowu seniorki cudowne, Tereska i Krysia, bardzo chciały pojechać, bo te wały to są na końcu pogranicza powiatu nidzickiego. I pojechaliśmy, zrobiliśmy takie ognisko i zrobiliśmy w cztery koła, czyli też stawiamy na to, żeby się nie poróżniać, ale łączyć też razem z innymi kołami, żeby pokazywać taką siłę może w gminie, taką siłę międzysołecką. To, co też tutaj Wiola powiedziałaś, że każdy ma też inne warunki w tych wsiach, każdy czymś innym może się wykazać, pokazać. U nas jest też dużo wsi popegerowskich, więc to też są ciężkie tereny, gdzie ta aktywność jest potrzebna, żeby wyciągać tych ludzi.
Byłam jeszcze ciekawa właśnie tajnej mocy Purdy. Na czym chcecie się skupić?
Nasze dziewczyny zaczęły tłoczyć oleje. Te oleje, powiem szczerze, są przepyszne, naprawdę. Zaczynamy mieć fajnych odbiorców, tą stronę się troszeczkę rozwijamy. Rozwijamy nasze gofry. Ja wiem, jak to brzmi, słuchajcie, ale nasze gofry są najlepsze w powiecie olsztyńskim. Mówię to z pełną odpowiedzialnością moich słów, także zapraszam do Purdy na gofry, na jarmarki, festiwale, dożynki. Szukajcie Purdy, ponieważ będziecie mogli dostać najlepsze gofry w całym powiecie olsztyńskim.
A zdradzisz, na czym polega ich wyjątkowość? Jest tam jakiś tajny składnik?
Tak.
Oprócz dobrego serca i doświadczenia?
Bardzo dobra maszyna, ale przede wszystkim jakość produktów. Nie korzystamy z produktów sklepowych, są to wysokiej jakości produkty bardzo niszowych, czy jakieś mąka z młyna, jajka wiejskie, mleko od rolnika.
Jakość półproduktów wykorzystywanych do potraw naprawdę ma znaczenie. Po prostu czuć wieś w półproduktach i dlatego nasze gofry są najlepsze w powiecie.
Tu, tutaj mamy herbaty, maści, tutaj gofry i oleje. A waszulki już zastanowiły się nad własnym produktem?
Tak, my doszkalamy się w pieczeniu chleba, zakupiłyśmy piec do chleba i stoi on w tej naszej malutkiej świetlicy. Nawet jest tak, że czasami któraś z nas potrzebuje sobie upiec, to po prostu jedzie sobie do tej świetlicy wieczorem i piecze sobie te chleby. My też korzystamy właśnie z dobrych produktów, a że jesteśmy tak po części troszkę taką wioską zbożową, bo Waszulki to jest wieś jeszcze rolnicza. No ten chleb jest taki chyba do nas przypisany, że to byśmy chciały promować.
To jest w ogóle super zrobić mapę takich produktów lokalnych od kół gospodyń wiejskich. Każde koło miałoby coś innego.
Warto powiedzieć, że my również korzystamy z interakcji z innymi kołami. Byłyśmy na festiwalu Kół Gospodyń Wiejskich pod Biskupcem w malutkiej wiosce w Borkach Wielkich i naprawdę marzy mi się za kilka lat taka wieś w Purdzie, jak została zrealizowana w tych Borkach Wielkich. Z taką estetyką, dbałością, zgodą, z inicjatywą, podejściem bardzo kreatywnym. To jest coś, co mi się marzy za kilka lat, aby ktoś mógł powiedzieć o Purdzie, kurczę, słuchajcie, jesteście dla nas inspiracją.
Wielka moc nas wszystkich, prawda? Jeżeli już mówimy o jedzeniu, ja chciałabym dodać taką ciekawostkę. My jesteśmy bardzo aktywni w social media, nagrywamy TikToki, nagrywamy różne filmiki, mamy swój kanał na YouTubie. Dużo filmików edukacyjnych zamieszczamy w internecie i nagrywamy dziką kuchnię. Sami jemy z łąk i lasów jedzenie, zbieramy zioła, różne rzeczy i promujemy to. I podczas naszego festiwalu wyszło, że te dwa cudowne dania, pierogi z twarogiem i pokrzywą oraz kopytka z podagrycznikiem, to był hit prawdziwy. I zapraszamy Was wszystkich bardzo serdecznie do degustacji. Jeszcze chciałam dodać, że tworząc festiwal, chcieliśmy połączyć też z innymi kołami gospodyń wiejskich i zaprosili koła do uczestnictwa w festiwalu ze swoimi produktami. I taka jest idea, będziemy to kontynuować, żeby nie zapraszać żadnych food trucków, jedzenia z zewnątrz, żeby wyłącznie serwowali koło gospodyń wiejskich. Jedzenie dobre, po prostu swojskie, z sercem robione. I na pewno będzie druga edycja, trzecia i kolejna. Tu już dzisiaj mamy potwierdzenie, że poszerzamy tą współpracę pomiędzy kołami.
Food trucki K G W?
To jest bardzo dobry pomysł, słuchajcie. Mobilny food truck K G W.
Tak.
I wiecie co, mamy naprawdę wielkie szanse zrobić prawdziwy festiwal natury, Mazur.
Lasu, łąk, prostego jedzenia. I jak zbiorą się te wszystkie nasze wspaniałe koła, to przyjedzie cała Polska, prawda? Żeby to wszystko potestować, degustować.
Diana wspomniała o tym, że są bardzo aktywnym kołem również w social mediach. Jak wy sobie z tym radzicie w Waszulkach i w Purdzie?
No my jeszcze nie mamy dopracowanych social mediów, ale mamy taki zamiar, już jest ambitny plan.
I ambitna osoba, która się tym zajmie, by też pewnie.
Myślę, że tak już jest podział. Ja powiedziałam, że ja mogę się jedną częścią zająć, a dziewczyny drugą, więc już ustaliły, że tak.
A Purda?
Purda ma profil na Facebooku, natomiast brakuje jeszcze, myślę, czasu i osoby, która by to udźwignęła, bo jedną osobę obciążyć tym wszystkim to naprawdę jest duże wyzwanie. Tutaj musi być więcej takich kreatywnych osób. Jest to ogromne wyzwanie, ale masz rację. Czego nie ma w internecie, tego nie ma po prostu. Więc myślę, że będziemy obserwować od dzisiaj niteczki i uczyć się. I pewnie za rok o tej porze będziemy mogli warsztaty z tego robić.
Warsztaty z prowadzenia social mediów. Bardzo temat na czasie.
Tak.
To wygląda tak na początku, że to jest naprawdę bardzo pracochłonne. Natomiast nie trzeba robić wszystko perfekcyjnie. Można po prostu na bieżąco nie bać się, nagrywać proste rzeczy i na bieżąco to wszystko niech ląduje w internecie. Pierwsze razy też baliśmy się nagrywać filmiki edukacyjne o ziołach, opowiadać. Zamieściłam rolkę pieczenia sękacza i moja rolka miała ponad siedem milionów wyświetleń. I też bym w to nie uwierzyła i okazuje się, że można. I wszystko tak się zaczęło.
Rozmawialiśmy sobie o tym, co ułatwia koło gospodyń wiejskich, co pozwala zrobić, a z jakimi bolączkami, z jakimi trudnościami dzisiaj mierzą się koła gospodyń wiejskich.
My mamy taką jedną potrzebę, my nie mamy świetlicy. I to jest problem. Natomiast już jesteśmy o krok bliżej, ponieważ mamy dokumentację techniczną zrobioną z Funduszu Sołeckiego i kroczek po kroczku dochodzimy. Mamy doprowadzoną wodę na plac nasz sołecki i wierzymy w to, że za parę lat świetlica powstanie, ponieważ już mamy projekt i swoimi działaniami pokazujemy, że warto nas wspierać.
Nie zapytałam jeszcze Waszulek Purdy, co jest trudne?
Takie podstawowe potrzeby, podłączenie tej wody, kawałek właśnie łazienki, żeby te dzieciaki, jak robimy też dla dzieci warsztaty, żeby miały jakieś takie komfortowe warunki.
Faktycznie największe problemy to są te infrastrukturalne. Czy zaplecze jakieś, gdzie możemy sprzęty przechowywać, czy jakiś magazynek, czy miejsce typu świetlica. My mamy świetlicę, ale świetlica jest sołecka, korzystamy, nie zawsze jest dostępna. Mamy jedną kuchnię, która nie do końca jest dobrze wyposażona, więc faktycznie ta infrastruktura jest bolączką, myślę, nie tylko kół gospodyń wiejskich, jest bolączką wsi po prostu. I jeszcze jeden temat chciałam poruszyć. Uważam, że brakuje tutaj regionalnie, nie wiem jak jest w innych województwach, Takiego sieciowania, mikrosieciowania kół gospodyń wiejskich. Jeżeli się sieciujemy, to robimy to we własnym zakresie. Brakuje mi nadrzędnego jakby koordynatora kół gospodyń wiejskich, który mógłby zorganizować, nie wiem, festiwal kół gospodyń wiejskich, hmm. szkolenie dla kół gospodyń wiejskich, spotkanie integracyjne dla kół gospodyń wiejskich z Warmii i Mazur. Słuchajcie, to takie inicjatywy są inspirujące. No to na takich spotkaniach mamy możliwość wymiany doświadczeń, poznania nowych ludzi. I w tą stronę mi się marzy taki rozwój. Także może dziewczyny, słuchajcie, kiedyś w przyszłym roku, za dwa, trzy lata zrobimy festiwal kół gospodyń wiejskich, taki warmińsko-mazurski zlot.
Co wy na to?
Jak najbardziej.
U nas rzeczy niemożliwe robimy od ręki, a na cuda potrzebujemy tydzień.
Bardzo fajne.
Czyli za tydzień się spotykamy.
Działajcie, aktywizujcie swoje lokalne społeczności. Jeszcze raz serdecznie chcę wam podziękować. Były dziś z nami Diana Kuprianow z Koła Gospodyń Wiejskich Niteczki. Dziękuję ci, Diano.
Dziękuję bardzo.
Ania Lewikowska z Koła Gospodyń Wiejskich Oaza z Waszulek.
Dziękuję bardzo.
I Kasia Maziec z Koła Gospodyń Wiejskich w Purdzie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia na pierwszym festiwalu Kół Gospodyń Wiejskich z Warmii i Mazur. Tego sobie i wam życzę. Partnerem w realizacji podcastu jest samorząd województwa warmińsko-mazurskiego.
Życie w rytmie slow. Biznes w otoczeniu natury. Kultura swobodnie tworzona. Made in Warmia and Mazury. Podcast o regionie, w którym żyje się wolniej, więc uważniej.